Chciałem porozmawiać na temat kontynuacji swojej wypowiedzi z niedzieli w Panoramie, a także oddzielnego wykładu dotyczącego nasilającego się zjawiska zabójstw na terenie naszego kraju. Otóż prasa y, poinformowała, że wnuczka y, wynajęła człowieka, który był sprawcą czynu, a motywem zachowania y, przestępczego była chęć przejęcia mieszkania. Chcę powiedzieć, że to są informacje, które dla przeciętnego obywatela są szokujące, że członek rodziny, osoba najbliższa, wnuczka w stosunku do dziadka przejawia zakamuflowaną formę zachowania polegającego na przygotowaniu zabójstwa jako sprawczyni kierowniczej, jako sprawczyni kierująca przyszłym zdarzeniem, najbardziej brutalnym, haniebnym, odebranie dziadkowi życia. Chcę powiedzieć, że zjawisko to jest opisywane w literaturze, zwłaszcza anglosaskiej, głównie w Ameryce, w literaturze angloamerykańskiej z lat osiemdziesiątych, początku dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. To się nazywa zjawisko ageizm albo ageizm, czyli agresja i przemoc, tyrania w stosunku do osób w wieku senioralnym. Społeczeństwo nasze nie poddawane jest żadnej edukacji, nie mamy żadnego przekazu, transferu wiedzy na temat zachowań ludzi młodych w stosunku do ludzi starych. Ostatnio dowiadujemy się na temat różnych inicjatyw samorządu, że mamy kryzys demograficzny, coraz więcej pozostaje ludzi starszych i teraz to jest dramat dla społeczeństwa. W związku z tym nie będziemy tworzyć jakiejś rozwijającej się odrębnej substancji narodowej, bo nas interesuje ilość, a nie interesujemy się jakością życia człowieka w wieku senioralnym, który przez wszystkie okresy i fazy życia łożył na rzecz rodziny, łożył podatki na rzecz społeczeństwa, był częścią wspólnoty, jest nadal częścią rodu ludzkiego. Nie potrafimy przyjąć do wiadomości, że, osob- że każdy z nas kiedyś będzie w okresie senioralnym i każdy z nas będzie miał potrzebę odczuwania innych doznań, innych odczuć i będzie miał prawo do określonych reakcji ze strony otoczenia społecznego. Z tych inicjatyw dowiadujemy się, że warto byłoby się zainteresować Czy nie należałoby sprzątnąć mieszkania? Czy nie należałoby przynieść grochówki albo kotleta schabowego, bo być może ta osoba nie jest w stanie sobie już samodzielnie ugotować, albo czy nie należy załatwić wizyty u lekarza. Pomijamy rzecz najważniejszą. Pomijamy relacje i komunikację pomiędzy osobami najbliższymi. Chcę jeszcze dodatkowo Państwu skomplikować tak zwaną diagnozę, oczywiście diagnozę bardzo szybką, niepogłębioną w sposób dogłębny i wielowymiarowy, ale rysującą przynajmniej kontury pełnej diagnozy psychopedagogicznej zjawiska ageizmu. Otóż my jesteśmy z pozycji zachowania kulturowego społeczeństwem religijnym. Idziemy do kościoła w niedzielę. Ten starszy człowiek szedł właśnie w niedzielę do kościoła i został zamordowany. Czyli krótko mówiąc, my dokonujemy pewnych aktów, które polegają na zewnętrzności, na pozorowaniu życia emocjonalnego, na ukrywaniu bagna moralnego i czekamy tylko na, nada- na nadarzające się sytuacje i okoliczności, w których możemy wyładować przemoc i agresję do słabszych, starszych, bezbronnych, schorowanych, słabszych od nas albo odmiennych, których nie lubimy albo których nie szanujemy. I taką kategorią są osoby w wieku senioralnym. Czyli my dzisiaj budujemy jak gdyby element pewnego zakłamywania, że w naszych rodzinach własnych czy w rodzinach pokoleniowych jest czysto, ładnie i na wysokim poziomie świata wartości. Otóż chcę powiedzieć, nie chcę generalizować, ale chcę powiedzieć, że nade wszystko warto byłoby zwrócić uwagę na narastający kryzys rodziny, polegający na zerwanych więziach bezpośrednich, poziomych, opartych na najwyższych wartościach, które tworzą postawy, prawda, transpersonalne, autoteliczne, z miłością na czele. To jest miłość, która powinna ogarnąć osoby najbliższe. Tak jak dziecko, które przychodzi na świat, Jest uzależnione od swojego obiektu odniesienia, czyli matki i ojca. Jeżeli ten obiekt odniesienia właściwie funkcjonuje, to ten obiekt odniesienia pozostaje do końca życia najbardziej bliski, najbardziej właściwy w sensie przekazania czegoś, co się nazywa ładem w umyśle, akceptacją polegającą na zgodności ewaluatywnej, ewa-, y, zgodności dyskryptywnej, polegającego na przede wszystkim akceptowaniu wartości wysokich. Natomiast jeżeli nie ma tej miłości osobniczej w domu rodzinnym, tylko mamy pozorowane sytuacje pewnych postaw rodzicielskich, postaw małżeńskich, pewnych działań, które oparte są na formalnej kontroli, egzekucji, manipulacji, yy, tworzenia tylko i wyłącznie elementów rzeczowych w sferze spotkania z dziećmi, wtedy to życie na poziomie wartości i potrzeb autotelicznych zamiera. Proszę zobaczyć, wnuczka dwadzieścia pięć lat, zaplanowane zabójstwo, żeby przejąć mieszkanie. Jaki jest cel życia tej wnuczki? Zaplanowana zbrodnia, żeby mieszkać komfortowo nad morzem. Do tej pory mieszkała w mieszkaniu dziadka wraz z mężem i zaplanowała pozbyć się dziadka, bo on już jest niepotrzebny. On jest podmiotem, a u niej przedmiotem, zakałą zajmującą miejsce w przestrzeni mojego życia. W związku z tym mamy do czynienia, że ta religijność, to korzystanie z obrzędów, polegających nawet na pójście do kościoła w niedzielę, po wyjściu można zabić. W związku z tym mamy sytuację niewytłumaczalną, polegającą na jak gdyby przejmowaniu miłości jako najwyższej wartości traktowanej w kategoriach pozbawienia życia człowieka. Miłość oblubieńcza, miłość ofiarna, miłość y, oparta na y, zróżnicowaniu w stosunku do osoby odmiennej czy innej, czy miłość braterska. Kiedyś o tym wspominałem, nie będę powtarzał, mamy te cztery jak gdyby postacie, prawda, aktu najwyższej wartości w stosunku do najbliższych, do ludzi nieznanych, do rodu ludzkiego, prawda. I dlatego to zastępujemy nienawiścią.
Czyli my stajemy się tyranami. Nasz rozum zmysłowy został przejęty i zagospodarowany na rzecz rozumu duchowego poprzez impuls i przekaz na jego rzecz, że zmysły domagają się zemsty krwawej, pomsty, agresji, przemocy. Czyli nasz rozum zmysłowy oparty jest na ładzie umysłu polegającego na zadowoleniu dawania cierpienia innym i bólu jako pełnej satysfakcji. Ten przekaz informacyjny na poziomie przepływów nerwo, nerwofizjologicznych idzie z umysłu człowieka do czynu, ponieważ trzeba pamiętać, że mózg, jego anatomia neurologiczna warunkuje przepływy neurofizjologiczne, a jeżeli one oparte są na przemocy i agresji, które tworzy ten ład, to ujściem jest świadomość działania polegająca tylko i wyłącznie na myśleniu patologicznym. I takie towarzyszyło, towarzyszyło dwudziestopięciolatce, która podjęła motyw zabójstwa na poziomie satysfakcji osiągania stabilizacji życiowej jako celu życiowego najważniejszego, rzeczowego poprzez mieszkanie. Nie poprzez pracę, nie poprzez trud, na który zapracował jej dziadek, będąc właścicielem tego mieszkania, tylko poprzez zamach na osobę bliższą w niedzielę po mszy świętej, w obecności Boga, innych ludzi, poprzez wynajęcie zbrodniarza wraz z mężem, pozostających na pewno w związku i w relacjach bliskich, albo za kasę, furę i komórę, albo na poziomie znajomości interpersonalnej. To jest typowy przykład ageizmu. I jeszcze chcę zwrócić przy okazji tego zjawiska i tego kazusu na jedną rzecz. Jako już kryminolog, który czterdzieści pięć, właściwie już w tym roku kończę pięćdziesiąt lat swojej pracy akademickiej, zajmuje się prawem kryminalnym, a także filozofią prawa. Do tej pory na świecie wszystkie statystyki kryminalne odnotowują przewagę czynów inkryminowanych, w tym zabójstw, które popełniają mężczyźni. Nawet do dzisiaj można powiedzieć, że wszystkie teorie kryminologiczne, a może nie wszystkie, żeby prawidłowo powiedzieć ich większość, została stworzona w oparciu o przestępczość mężczyzn, a nie przestępczość innych osób.
Mam na uwadze kobiety, jak i dzieci. Dopiero wiek, końcówka wieku dwudziestego i wiek dwudziesty pierwszy zwraca uwagę na nasilający się trend zachowań u dzieci niedojrzałych i nieuważnych. Używam języka mojego ulubionego pedagoga, największego pedagoga świata, Janusza Korczaka, który w swoich pamiętnikach nie używał słowa przestępca, tylko mówił o dziecku jako czynie nieuważnym i niedojrzałym. Nieuważne i niedojrzałe, ktoś za to odpowiadał, że dziecko dokonało niewłaściwego wyboru języka, które popchnęło niewłaściwe myślenie i doprowadziło do patologicznego zachowania czy pewnej postawy. I także drugi, druga populacja to jest populacja dziewcząt i kobiet, które podejmują się masowo zachowań inkryminowanych. I co więcej, chcę zwrócić uwagę, że te dwie grupy, te dwie grupy płci i wiekowe, może pominę dzieci, choć króciutko jeszcze powiem, prawda, parę y, z, y, określeń dotyczących badań naukowych tej populacji przestępczej, ale ze względu na ten kazus poświęcę uwagę dziewczętom i kobietom młodym. Obserwujemy dynamikę wzrostu niektórych zachowań dwieście trzysta razy wyższą u kobiet i dziewcząt niż u mężczyzn. Oczywiście to się nie przekłada na rozmiary i wielkość populacji przestępczej, ale wskazuje na pewien trend. Co więcej, chciałbym także przy okazji, oczywiście nie mówię w tej chwili o ofierze, ale także obserwujemy zjawisko zupełnie niepokojące, także wzrost dynamiki przestępstw osób w wieku senioralnym. Przez osoby w wieku senioralnym stają się w dużej części także osobami, sprawcami czynów, ale pozostawiam, bo dzisiaj mamy do czynienia z osobą w wieku senioralną, która stała się ofiarą zabójstwa zaplanowanego przez wnuczkę na poziomie osoby najbliższej, którą dziadek obdarzał sympatią, uczuciem, miłością, a ona miłość traktowała w kategoriach krwawej pomsty, by przejąć mieszkanie, uprzedmiotowić swoje życie i czuć się usatysfakcjonowaną, że zdobyła coś poza pracą, wysiłkiem i trudem, zabijając osobę najbliższą.
Zmierzam do dynamiki pewnych zachowań. Jakie najbardziej jest niebezpieczne zachowanie? Sprawstwo kierownicze. Otóż trzeba pamiętać o tym, że mamy do czynienia z mężczyzną i kobietą, ludźmi, którzy mają ze względu na płeć odmienną psychologię. W polskiej literaturze odsyłam do prac wybitnego psychologa profesora Kazimierza Pospiszyla. Prawda? Mogą Państwo na poziomie naszej bardzo bogatej literatury i publikacji profesora Kazimierza Pospiszyla dowiedzieć się o pewnych cechach konstytutywnych, czyli tych, którzy tworzą pewny świat umysłu i świat myślenia, świat obiektów fizycznych kobiety zupełnie inny jak u mężczyzn. I ona sobie siedzi na tapczanie, prawda? Wcina obiad w hotelu pięciogwiazdkowym i planuje zbrodnię albo atak terrorystyczny na inne państwo. To nie musi być mężczyzna. Bardzo często są to kobiety, które ze względu na swoje cechy, które dotyczą, prawda, pewnej głębi psychoduchowej, pewnej nadmiennej wrażliwości, potrafią to ukierunkować w kierunku zła i nienawiści. Czyli to, co stanowi głębię życia człowieka, to, co stanowi jego sejf i skarbiec na poziomie istnienia w każdym człowieku. Sięgając do tego, na poziomie doświadczenia i praktyki, może przekuć najszybciej na poziomie zemsty, nienawiści i agresji. Bardzo często widzimy to nawet w codzienności zachowania żony w stosunku do męża. Wybuch złości i agresji w stosunku także do dzieci. Później następuje opamiętanie, a więc doświadczenie i praktyka stają się probierzem pewnego, prawda, elementu semafora czy znaku drogowego stop. Nie możesz tego przekroczyć. Natomiast jeżeli ktoś, prawda, nie potrafi uruchomić stop, wyzwolić oporu, wyzwolić układu ochronnego, wtedy manipuluje swoim wnętrzem duchowym w kierunku zemsty, krwawej pomsty, nienawiści i ataku.
Jeżeli chodzi o populację dzieci, o których wspomniałem, to także dzisiaj widzimy i także społeczeństwo pozbawione jest wiedzy. Wydaje się, że także edukacja szkolna jest na bardzo niskim poziomie. Jeżeli my dzisiaj nawet higienę zdrowotną i zdrowotność jako wiedzę mamy traktować fakultatywnie, to trzeba się puknąć w centralny układ mózgowy. To jest obowiązek, żeby dziecko poznało swój dobrostan zdrowia, interesowało się dobrostanem zdrowia i potraktowało siebie w kategoriach jedni psychoduchowej jako świat fizyczny, psychiczny i duchowy i społeczny, żeby ono, jak i otoczenie, mogło mieć pogłębioną wiedzę, że tu nie chodzi o żaden seks, jak niektórym się widzi. To tak jak tutaj, prawda, nie chodzi o to, że wnuczka to jest podmiot, który ma się stać przedmiotem, tylko chodzi o to, że wnuczka do końca życia powinna być obok dziadka, powinna się opiekować dziadkiem. W domu, nie w zakładzie. Powinna emanować empatią i uczuciem. Powinna wycierać to, co się wyciera w sensie już niekontrolowania fizjologicznych zachowań, bo to dla niej powinno stanowić przyjemność, że może oddać to, co może wykonać, a osoba starsza, najbliższa nie jest w stanie to wykonać. To powinno być największą satysfakcją, największą nagrodą osoby bliskiej w stosunku do obiektu odniesienia, ojciec, matka, dziadek, babcia czy osoba w otoczeniu społecznym. I my to łatwo zamieniamy na dziecko tyran. Dziecko, które posługuje się agresją, złością, nienawiścią, bo nie otrzymuje w domu tej właśnie miłości. Otrzymuje komfort. Mieszka w pięciogwiazdkowym hotelu. Ma wyposażenie gabinetu we wszystkie przekazy elektroniczne. Rzeczowość bucha z jego mieszkania. Ma wszystkie posiłki przygotowywane przez matkę czy dziadka w różnym wieku poprzez zagospodarowanie formalnej kontroli opieki i wychowania. Ale tam nie ma miłości. Głód miłości.
Miłości polegającej na bliskiej relacji, na wzajemnej akceptacji, na więzi bezpośredniej, na oblubieńcu, czyli akceptacji w całości, z wszystkimi zasobami i potencjałami, takim, jakim jest, przy odmienności, inności jako wartości samej w sobie. My często tego drugiego, czyli dziecko, traktujemy jako potrzebę odwzorowywania na rzecz pewnego modelu, którego, który dla nas był nieosiągalny, pewnego wzoru, który dla nas był nieosiągalny, pewnych wyobrażeń, które dla nas były niewyobrażalne i według tego następuje ciosanie fizykalne, duchowe, psychiczne i społeczne, maltretowanie na poziomie kontroli socjalizacji dziecka. Brak jego wolności i jego wyboru, który manifestuje od pierwszych dni swojego życia. Bo płacz dziecka jest mową dziecka. Ja jako kryminolog miałem możliwość badać najnowszymi przyrządami endoskopowymi, komputerami czy rezonansami magnetycznymi płacz dziecka, gdzie można było podstawiać głosy osób najbliższych i się dowiedzieć, że dziecko, które płacze, upomina się o kontakt z ojcem, którego nie ma. Bo matka jest, ale brak drugiego. Tęsknota, głód to jest brak miłości. Brak miłości wyzwala agresję i przemoc. Nam się wydaje, że jak się spotkamy w niedzielę, albo pójdziemy na pięć minut na spacer, albo rzucimy śnieżką w zimie, to to jest element komunikacji miłości. To jest badziewie duchowe, które czyni upustynnienie emocjonalno-wolitywne dziecka, nie wykształcające żadnego mechanizmu sensorodnego w kierunku czynienia dobra i odstępowania od zła. Nigdy dobro nie, nie zatriumfuje, jeżeli dobro nie zostanie wyniesione z domu, a na przykładzie zabójstwa dowiedzieliśmy się, że dobro staje się krwawą pomstą, krwawą zemstą, nienawiścią, najbardziej barbarzyńskim i hańbiącą manifestacją zewnętrzną po to, żeby uszczęśliwić swoje małżeństwo poprzez posiadanie mieszkania, które zabieramy dziadkowi poprzez jego śmierć, bo według tej wiedzy i tej osobowości wnuczki, męża i sprawcy nie jest to byt osiągalny drogą pracy, wysiłku, tylko zbrodni.
Kończąc tą wypowiedź, chcę jako filozof prawa, osoba, która ma pięćdziesiąt lat pracy naukowej, zwrócić uwagę, że ageizm jest pewnym zjawiskiem makrospołecznym, nasilającym się poprzez dyskryminację i przemoc w stosunku do osób starszych. To zjawisko jest nagminne, a nie sporadyczne. Zabieramy emeryturę dziadkowi, zabieramy emeryturę babci po to, żeby pić, bawić się. Robi to wnuczek, robi to wnuczka. Robią to dzieci, także osoby starszej. Poprzez kradzież, oszukiwanie, poprzez wydalanie do zakładów rezydencjalnych, poprzez okupowanie mieszkań i ich środków płatniczych. Dzisiaj opieka nad ludźmi starszymi polega na wyrzucaniu ich z domu, opłacaniu poprzez Narodowy Fundusz Zdrowia miejsc, w którym człowiek mieszka w klatce, ma pół metra kwadratowego, łóżko, stolik i nocnik, i pampersy, i prześcieradła, które się zmienia. Świat osoby, który powinien być przeżywany w atmosferze domu, najbliższych, poprzez miłość oblubieńczą, oddawanie tego, co otrzymaliśmy, staje się elementem eliminacji, segregacji, minimalizacji. Poprzez ludzi pełniących role, funkcje, idących do kościoła, modlących się, wykonujących zaszczytne funkcje i role społeczne. Wspólnota upadłych, zbankrutowanych ludzi, gdzie mowa serca nie przekłada się na mowę myślenia i mowę działania, a mowę serca zastępuje mowa języka polegająca na nienawiści, wyzwalająca neurofizjologiczne myślenie w świadomości umysłu szybkie, skuteczne, by zabrać, uprzedmiotowić, zabić, i czyny haniebne stają się dzisiaj rzeczywistością społeczną. Apeluję, byśmy dzisiaj wspólnotę traktowali jako element pewnej troski sąsiedzkiej, troski środowiskowej, żebyśmy Nie zmuszali, bo nie jesteśmy w stanie zmusić osobę starszą do mówienia o krzywdach i cierpieniu, bo osoba starsza na poziomie wstydu będzie ukrywała te fakty. Obowiązkiem wspólnoty jest relacja, komunikacja i integracja z osobami starszymi na poziomie aktywności twórczej, spotykania się, zagospodarowanie czasu wolnego, rekreację, wypoczynek, a nie dom starców i zesłanie na pół metra kwadratowego. Społeczeństwo osób wierzących to społeczeństwo pokazujące Boga w wieku starszym w kategoriach najbliższego zbliżenia na rzecz pomocy, opieki i miłości osobowej, tej, którą powinniśmy dawać w układach komunikacji sąsiedzkiej, lokalnej i komunalnej. Dziękuję.